Już wiesz, że białko to jeden z makroskładników, które powinny znaleźć się na Twoim talerzu. Ale czy wiesz, dlaczego jest aż tak ważne? Gdy trenujesz, Twoje mięśnie dostają niezły wycisk. Powstają w nich mikrouszkodzenia. Ale żeby się odbudowały i wróciły silniejsze niż wcześniej, potrzebują materiału do naprawy. I właśnie białko dostarcza im aminokwasów, czyli narzędzi do regeneracji. Trening to sygnał.
Hej, ciało, czas się rozbudować.
Białko to odpowiedź.
Okej, działamy.
Efekt? Lepsza forma, większa siła, mniej zmęczenia. Ale białko to nie tylko mięśnie. Pomaga też wzmocnić kości, zadbać o skórę i włosy, utrzymać silny układ odpornościowy. Gdzie je znaleźć? Do każdego głównego posiłku dorzucaj coś z tej drużyny. Nie chodzi o to, żeby jeść same mięso. Chodzi o równowagę i obecność białka przy każdym posiłku. Chcesz być mistrzem zdrowych nawyków? Zaczynaj od talerza. Niech białko gra z Tobą w jednej drużynie.